Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.
Cześć Wam, witam Was w następnym vlogmasie. Jak słyszycie, jestem jeszcze trochę zakatarzona. Staram się teraz jeszcze nie wychodzić na dwór, do sklepów i tak dalej. Więc w dzisiejszym vlogmasie zaczynamy sobie od tutorialu makijażowego i robimy makijaż świąteczny. Ten makijaż możecie wykorzystać sobie właśnie na Wigilię, na święta, na jakieś spotkanie ze znajomymi, spotkanie rodzinne. I dzisiejszy makijaż wykonamy kosmetykami marki Lamel w ramach współpracy właśnie z tą marką. Zaczynam od ułożenia brwi i słuchajcie, mam teraz wosk od Lamel, jest naprawdę super. Jak widzicie, jest to taka duża pojemność. To jest już moje drugie opakowanie i naprawdę jest bardzo fajny. To jest takie mydełko, wosk, coś takiego pomiędzy, ale moje brwi bardzo lubią się z tym produktem. Zobaczcie, jak ładnie i szybko się układają. Jak brwi mamy już ułożone, to przechodzimy do nałożenia podkładu i oczywiście klasycznie nakładam na całą twarz, nie za grubą warstwę, raczej właśnie staram się, żeby to była taka cienka, naturalna warstwa. Jeśli chodzi o kosmetyki Lamel, to są one oczywiście dostępne już stacjonarnie w drogerii Rossmann, także jeżeli jeszcze nie testowałyście, no to śmiało możecie właśnie złapać je stacjonarnie w Rosku. Teraz nakładam korektor w klasyczne, standardowe miejsca, tak jak zawsze. Teraz konturowanie na mokro. Jeżeli szukacie dobrego konturowania na mokro z drogerii, to śmiało mogę Wam polecić właśnie ten bronzer B B Contour. Ja mam kolorek czterysta dwa Mocha. Polecam uważać, bo kolorek jest intensywny, więc wystarczy nałożyć odrobinkę i lepiej zacząć od mniejszej ilości i później dokładać, niż za mocno przesadzić na start. Utrwalamy teraz to wszystko pudrem i głównie nakładam puder pod oczami, na środek czoła, środek nosa, skrzydełka i już taką resztką na pędzlu omiatam też całą twarz. Jak widzicie, ten puder daje takie ładne, świetliste wykończenie na skórze, nie robi takiego efektu suchości. Następnie róż, również Lamel, piękny odcień różu. Zobaczcie, jak on ładnie wygląda na skórze, tak subtelnie. I myślę, że to jest kolorek, który zdecydowanie będzie pasował w większości typów urody. Teraz przechodzimy do makijażu oka. Wykorzystamy w tym celu kredki od Lamel, eyelinery. W kolekcji jest jeszcze fioletowa, która również bardzo mi się spodobała, ale już dzisiaj do tego makijażu będzie za dużo tych kolorów, więc postawimy sobie na te trzy i przy ich pomocy właśnie wykonamy makijaż oka. Zaczynamy sobie od użycia koloru czterysta dwa, czyli takiego głębokiego brązowego odcienia i nakładam sobie go przy całej linii rzęs. Na oko, od zewnętrznego kącika do wewnętrznego. Nie musicie bardzo uważać, nie musicie być bardzo ostrożne, ponieważ zaraz tą kreskę będziemy sobie pędzelkiem rozmazywać.
Do rozcierania, jak widzicie, używam takiego pędzelka kuleczki i te kredki bardzo ładnie się rozcierają, bardzo ładnie się blendują. I kiedy mamy już zrobioną taką bazę z tej brązowej kredki, wjeżdża kredka zielona, czyli kolor czterysta trzy i nią będziemy podkreślać tą kreskę, dodawać jej charakteru właśnie z taką klasyczną, świąteczną zielenią. Zaczynam od zewnętrznego kącika i właśnie tą zewnętrzną część oka wzmacniam tą kredką. Ona jeszcze ma taką jakby metaliczną poświatę, metaliczny połysk, więc dodatkowo nam to oko tak fajnie rozświetli i doda charakteru. I tą zieloną kredkę sobie tak już patyczkiem higienicznym rozpracowuję, rozblendowuję, mieszając ją z tą brązową. Nakładam ją mniej więcej do połowy oka, tutaj skupiony jest tylko brązowy. I jak widzicie, stworzyłam przez takie ombre z brązowego na taką zieleń. Jeśli chodzi o te kredki, to jak widzicie, fajnie się z nimi pracuje, a dodatkowo są bardzo trwałe, także spokojnie na pewno całą imprezę Wam przetrwają. Teraz jeszcze możecie zobaczyć swatche tych wszystkich kredek. Jak widzicie, kolory są bardzo ładne, wyraziste, intensywne, dobrze napigmentowane. No i jeśli chodzi o trwałość, jak widzicie, nie rozmazują się. Zabieram się za drugie oko. Jeśli chodzi o te kredki, to możecie ich użyć również jako baza do makijażu smoky eye. Bardzo fajnie nadają się właśnie do takiego przydymionego oka, ale tak samo będą fajne do typowo graficznych makijaży z kreskami, także śmiało możecie właśnie je w ten sposób również wykorzystać. Teraz przechodzimy jeszcze do czarnej kredki i nią wykonam sobie taką linię na linii rzęs od dołu oka, że tak powiem, czyli na wodną linię górną. I dzięki temu zagęścimy optycznie rzęsy. Jak widzicie, ja chwytam sobie za górne rzęsy i dzięki temu mam właśnie dostęp do tej linii. Nie wygląda to za pięknie na pewno, ale efekt będzie naprawdę fajny. Możecie sobie teraz porównać prawe oko a lewe oko. To ma zupełnie inną głębię, jednak ta linia rzęs właśnie wydaje się być taka fajnie podkreślona. Następnie maskara Volume Booster, również oczywiście od Lamel i porządnie podkreślamy nią rzęsy. Chcę, żeby były długie, miały objętość, więc kilka warstw nakładamy. Zobaczcie, jaki ta maskara daje fajny efekt na oku. Możecie sobie teraz porównać prawe oko, a zwłaszcza górne rzęsy, do tych po lewej stronie, które nie są jeszcze wcale wytuszowane. Zdjęłam teraz spineczki i powiem Wam, że ten makijaż oka bardzo mi się podoba, jest totalnie w moim stylu. Ja lubię taką przydymioną kreskę, Więc bardzo podoba mi się ten efekt, który stworzyłam tymi kredkami. A teraz przechodzimy do makijażu ust. I do ust mam tak naprawdę pięć kredek od Lamel, które mi podesłali. Pięć bardzo ładnych kolorów i sama w sumie nie wiem, który do dzisiejszego makijażu będzie wyglądał najlepiej. To pewnie będzie zależało też od stylizacji, którą dobiorę koniec końców na święta, na Wigilię. A więc może zrobimy sobie po prostu taki test tych pięciu, nałożę pięć na usta i dacie mi znać, który numerek, pierwsza, druga, trzecia, czwarta czy piąta wygląda na mnie najlepiej. Myślę, że zaczniemy sobie klasycznie od świątecznej czerwieni. Zaczynamy. Ta czerwień to jest kolor czterysta jedenaście. Jak widzicie, jest to taka żywa czerwień, coś jak mój dzisiejszy sweterek. Na start narysowałam obrys ust, a teraz tak delikatnie sobie nią muskam, tworząc takie lekkie ombre na ustach. Ona bardzo łatwo się rozciera, fajnie również się z nią pracuje. I możemy pozostawić ją oczywiście w macie, czyli nałożyć tą konturówkę na całe usta, a możemy też nałożyć sobie na to błyszczyk. Ja właśnie myślę, że może nałożę sobie ten taki jasno-różowy błyszczyk od Lamel na to, żeby właśnie zrobić taką świąteczną czerwień, ponieważ mi zwykle taka świąteczna czerwień właśnie kojarzy się jednak z połyskiem. Także nakładamy na wykończenie ten błyszczyk. Także właśnie tak prezentuje się opcja numer jeden. Zmywamy i malujemy następnym kolorem. Teraz użyjemy sobie konturówki w kolorze czterysta trzy i jest to druga opcja makijażu ust. I już widzę, że to będzie jeden z tych kolorów, które uwielbiam na co dzień. I jak widzicie, jest to taki nudziak, delikatnie wpadający w brązy, trochę zgaszony, no piękny. I w mojej opinii on pięknie wygląda w macie, więc nie nakładam na niego już błyszczyka. Także tak prezentuje się opcja numer dwa. Opcja numer trzy to konturówka czterysta cztery i tutaj zdecydowanie bardziej wpada w różowy. Mamy pomalowane, tutaj również podoba mi się opcja bardziej w macie, więc nie dokładam żadnego błyszczyka. I dodatkowo te konturówki są naprawdę trwałe, nie odbijają się, co możecie zobaczyć, dałam jej dosłownie minutkę czy dwie na ustach. Jeżdżę sobie paluchem i jak widzicie, nic się nie odbija. Czwarta kredeczka, kolor czterysta dwanaście, to jest już taki intensywny kolorek, zobaczcie, taki brązik. Mamy to i słuchajcie, dawno nie miałam właśnie na ustach takiego koloru, takiej deserowej czekolady, takiej ciemnej czekolady, bo myślę, że to jest coś takiego. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie, ale dołożę sobie jeszcze trochę błyskotek, tym razem ta wersja błyszczyka od Lamel. Nałożymy na zewnątrz właśnie ten milkshake, bo tak nazywa się kolor tego błyszczyka i myślę, że może być jeszcze ciekawiej. Także czekam teraz na Wasz werdykt, jak podoba Wam się opcja numer cztery. I ostatnia propozycja, kolorek czterysta jeden, malujemy. Ten kolorek, jak widzicie, jest taki dość jasny.
Zwłaszcza mam duży kontrast, mając przed chwilką mega mocny czekoladowy brąz. No, jak na razie w tym kolorze czuję się najmniej dobrze, bym powiedziała. Jest jakiś taki za jasny dla mnie, zwłaszcza odkąd mam ciemne włosy, to wolę siebie właśnie w takich ciemniejszych troszkę kolorach. Nałożymy sobie na niego jeszcze błyszczyk. Zobaczę, jak będzie wyglądał właśnie z połyskiem. Dajcie koniecznie znać, która z tych opcji od jeden do pięciu najbardziej waszym zdaniem do mnie pasuje. Koniecznie dajcie znać, czy zainspirujecie się tym lookiem, może taką kreską przydymioną albo którymś z makijaży ust. Piszcie koniecznie w komentarzach.
A ja jeszcze z łóżka mam dla Was informację z racji tego, że trochę się pochorowałam i ten vlogmas poszedł w formie tutorialu, a nie tradycyjnego vlogmasa, no to stwierdziłam, że zrobię Wam taki bonusik i w sobotę bądźcie czujni, o godzinie dziewiątej zero zero wleci bonusowy vlogmas. Vlogmasy miały być poniedziałek, czwartek, no ale właśnie z racji tego, że ten czwartkowy wleciał w formie tutorialu, a nie takiego zwykłego, tradycyjnego vlogmasa z jakimiś świątecznymi czynnościami i tak dalej, no to macie bonusik w sobotę dziewiąta zero zero. Widzimy się na kanale. Dzięki za oglądanie, buziak i do zobaczenia. Pa!